Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Stumble Guys. Jak widzicie, zakupiłem dwieście pięćdziesiąt gemów, a to zakupiłem dwieście pięćdziesiąt gemów, ponieważ będziemy dzisiaj otwierali zamrożone specjalne koło i otworzymy je sobie trzy razy, więc e, trzymajcie kciuki za dobry drop. I za ten odcinek należy się pięćdziesiąt łapek w górę, więc jeżeli widzisz ten materiał, zostaw łapę w górę i zostaw subskrypcję na kanale, aby być na bieżąco. Zacznijmy sobie może nietypowo, bo od darmowego spina i po każdej gierce będziemy otwierali jedno zamrożone specjalne koło, więc y, sprawdzamy, co nam tutaj wydropi w darmowym spinie oczywiście. I uwaga, uwaga, mamy tutaj jeden żeton? Czemu jeden żeton? <laughs> Czemu tak słabo? Halo, Stumble Guys, co to ma znaczyć? No nic, nieważne. Lecimy sobie oczywiście z gierkami. Dajmy sobie dzisiaj może jakiś taki skin, w którym mi ostatnio dobrze szło, albo o, dajmy sobie y, koguta. O, czemu by nie? Możemy mu zmienić kolor tak swoją drogą? Czekajcie, już sprawdzam, sprawdzam to. No chyba nie, niestety. Ta personalizacja, szkoda, że nie działa na większości skinów, w zasadzie na, na dużej mniejszości. Wielka szkoda, no ale co, co zrobić? Co zrobicie, jak nic nie zrobicie, że tak powiem. No i dobra, patrzymy, co my tutaj mamy za mapkę. Co nam tutaj los dzisiaj przyniesie? Uwaga, uwaga. I mamy tutaj Humble Stumble, dobra, spoko. Ścigamy się do mety. Skoro tak nam każą, to tak zrobimy. I po tej gierce oczywiście sobie otworzymy y, ten, y, tą zacny, ten zacny spin zamrożony. Oj, uwaga, uwaga. Ajajaj. Dobra, nieważne. Nie, nie po, jakby początek mamy beznadziejny, że tak powiem. Ale słuchajcie, nie przejmujemy się tym, bo tutaj no, jest dużo miejsc, tak? Więc, więc myślę, że mimo wszystko, mimo tego beznadziejnego początku, uda nam się tutaj panem Kogutem w jakiś sposób... O, fajnie. Och, <laughs> najgorzej na świecie. No jeszcze raz niech dostanę, jeszcze raz, jeszcze raz poproszę. Jeszcze jeden hit. Najgorzej na świecie, naprawdę. Dobra, ja chyba zmienię tego skina po tej grze, bo ten skin mi nie oddaje. Ewidentnie mi nie oddaje, nie no, poszło nam po prostu beznadziejnie. Ja sobie już przy okazji zmienię tego skina na... Bardzo dobrze mi szło panem Pandą ostatnio, ale niedawno nim grałem, więc zagramy sobie mister Stumblebotem. Dajmy sobie tutaj, o, defaultowego, e, defaultowy kolorek. No i lecimy z pierwszym openingiem, słuchajcie. O, fajnie, że sobie dałem defaultowy kolorek. Ja tak naprawdę to specjalnie szybko odpadłem, bo się nie mogę doczekać tego wszystkiego, naprawdę. Uwierzcie mi na słowo. No więc tak, lecimy sobie z pierwszym zamrożonym specjalnym skinem. I uwaga, uwaga, co my tutaj mamy? Otwieramy sobie trzy, przypomnę, więc jeszcze dwa będą poza tym. I uwaga, uwaga, mamy legendę, tylko że ja mam tę legendę, ale możemy tę legendę przemienić na trzydzieści żetonów.
I otwórzmy sobie od razu epicką skórkę, co wy na to, widzowie, więc za ten odcinek musi być naprawdę solidna łapa w górę, bo no tyle openingów, ile dzisiaj będzie, to naprawdę jest e, historia niesamowita. I kolejna legenda? Nie, czemu? Mamy Deep Divera. Szkoda, już myślałem, że się uda. No nic, e, lecimy sobie z kolejną gierką. Mam nadzieję, że w kolejnym tutaj e, spinie będziemy mieli no, jakiś drop taki właśnie typowy dla, dla tego koła, bo jak na razie no to tak średnio wychodzi. No ale no nic, zobaczymy. Mamy Tile Fall. E, W sumie dawno nie, nie, ten, nie grałem na tej mapie, więc zobaczymy, jak nam pójdzie. Teraz pełne skupienie, pełna mobilizacja, e, żeby wygrać właśnie. Dobra, oj, chyba tędy będzie, na to wygląda. I tutaj, dobra. Wow, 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 wow. Najgorzej jest właśnie, jak ktoś odkryje tutaj większość tej mapy i odpadnie. To jest takie przykre, naprawdę. Ta mapa jest chyba najmniej sprawiedliwą mapą w Stumble Guys, naprawdę, ewidentnie. No ale tym razem poszło nam przynajmniej lepiej niż w poprzedniej grze, bo nie odpadliśmy od razu, a no jak gdybyśmy <laughs> odpadli od razu, to nam się naprawdę załamał chyba. No ale nic. Udało się, gramy sobie tutaj oczywiście kolejną mapę. Cel jest prosty, cel jest klasyczny, tak jak zawsze, dojście do finału i zdobycie trzeciej koronki. Taki mam zacny plan i mamy tutaj over and under. Ostatnio na over and under byłem w finale i poszło tak średnio, ale no cóż. Skupmy się teraz. Hop, hop i ważna sprawa, omijamy ten środkowy, bo ten środkowy jest taki no useless troszeczkę, szczerze mówiąc. Hop, hop i hop. I może nie, może prawą stroną postaramy się pójść tym razem. Dobra, idzie spoko, oberwaliśmy, ale nie jest źle. Dobra. Dobra, i teraz najgorszy tutaj z etapów. Musimy chwilę poczekać. Ej, ten mister Stumblebot naprawdę oddaje ten skin. Jak widzieliście, <laughs> kogutem poszło mi beznadziejnie, a tutaj jesteśmy już w finale, więc no całkiem spoko. Jest git, że tak powiem. No i dobra, mamy koniec rundy. I jesteśmy w finale, więc teraz trzymajcie kciuki, żeby udało się wygrać, <laughs> żeby wreszcie udało się zdobyć tę koronkę nieszczęsną, trzecią koronkę, bo ostatnią koronkę zdobyłem chyba z dwa miesiące temu, jeśli mam być szczery. Trochę tych odcinków ze Stumble Guys się pojawiło od tego czasu, a nie udało się nam zdobyć. Mamy Lost Temple. No zobaczymy, czy na tej tutaj zaginionej y, świątyni y, uda nam się, y, czy tam opuszczonej, uda nam się zdobyć y, koronkę. Zacząłem dość słabo, szczerze mówiąc. Dobra, pójdźmy tędy może. Zdążę, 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 zdążę. Dobra, uda się. Oj, no co ja zrobiłem? Halo? No nie, no widzowie, <laughs> naprawdę.
Najgorzej na świecie. Nie, no to już jest praktycznie przegrana gra. Nie wiem, co mogę powiedzieć. Normalnie żenada, żenada. Jak spadłem, to już, to już lipa kompletna. Chociaż tutaj jeszcze ludzie się męczą. Może jest jeszcze jakaś mała nadzieja. Chociaż nadzieja matką głupich, jak to mówią. Dobra. No niestety. Kto by się spodziewał? Nie no, jeżeli chodzi o rundę finałową, to trzeba być bezbłędnym, naprawdę. No, u mnie to tak średnio z tym, z tym, z tą bezbłędnością. Zanim otworzymy sobie tutaj e, zamrożone specjalne koło, to otwórzmy sobie darmowego spina, bo mamy jeszcze jednego bez oglądania reklam. Zobaczymy, co nam tym razem wydropi. Dzisiaj naprawdę dzień pełen spinów i dzień pełen tutaj nagród. I uwaga, uwaga, no <laughs> niepowtarzalny drop, Stumble Jill, ale nie miałem tego skina, więc też spoko. No więc otwieramy sobie zamrożone tutaj koło specjalne. Fajnie by było, żeby wypadło coś z tych tutaj, yy, wiecie, fajniejszych skinów. W sensie chciałbym mieć Frozen Valkyrie, jest na to pięć procent, czyli więcej niż na to, co mi wypadło, więc czemu by nie. Ewentualnie Frosty Yeti, coś takiego, wiecie, typowo zimowego. Może być też ten misiek polarny. No nic, zobaczymy. Zamrożone koło, pięć procent szans na wypadnięcie czegoś specjalnego, a wypada nam... A wypada nam coś takiego. Dobra, nie skomentujmy tego. Zagramy sobie kolejną grę i po tej grze oczywiście polecimy sobie z kolejnym tego typu openingiem. Wierzę głęboko, że tym razem nam wydropi coś fajniejszego niż aktualnie. W końcu nie bez przyczyny kupiłem gemy. Chciałem, żeby coś fajnego dropnęło. O, znowu mamy Tile Fall, więc znowu mamy dużą szansę na to, żeby przejść dalej. Wystarczy po prostu nie, nie wychodzić poza szereg i <laughs> no, spróbować jakoś się utrzymać względnie. Dobra, więc mamy tędy. Tak, okej. Tędy, tędy. O, tutaj jest odblokowane, halo, zostałem zablokowany tutaj. Hop. Uff, prawie, <laughs> prawie bym spadł. No nie, co tu się dzieje? Zostałem zepchnięty. Ej, nie, no widzowie, co to miało być? Ale się teraz zrage'owałem, nie? Co to było? Dosłownie zostałem podbity do góry. What the hell? Nie chcę mówić brzydko. Nie, teraz się zrage'owałem, od razu lecimy z kolejną gierką. To, to jest żenada, naprawdę. Czuję się oszukany. Jeszcze raz chcę tę mapę. O, dostaliśmy pivot push. Pivot push. Dobra. No nic, ścigamy się. Może tym razem pójdzie lepiej, wierzę w to głęboko. Dobra.
Nie no, to po takiej żenującej grze to aż wstyd robić jakikolwiek opening jak poprzednia, więc musimy, wiecie. No, znowu tutaj podbijają się nawzajem. No i fajnie, fajnie. Dobra. No nie, dlaczego? Dlaczego, widzowie, <laughs> widzowie? Dobra, ja już mam chyba dość na dzisiaj grania, tak mi się wydaje. Naprawdę. Ale nic, może się jeszcze uda. Masakra jednym słowem. Dobra, nie skomentujmy tego. Nie denerwujmy się. Szkoda nerwów. Ech, czy w Stumble Passie coś mam do odblokowania? Nie. Swoją drogą, jak nabijemy jakiś, nie wiem, końcowy level, to zakupię tego Stumble Passa. A tymczasem otworzymy sobie ostatnie zamrożone specjalne koło. Mam nadzieję, że wydropi nam coś fajnego. Że wydropi nam coś, co pocieszy mnie po tych słabych dwóch grach. I uwaga, uwaga. No to niezłe pocieszenie.